Kim jest Małgorzata Trzaskowska? Żona polityka KO mówi o prawach kobiet i religii. Małgorzata Trzaskowska, czyli żona Rafała Trzaskowskiego, deklaruje się jako dumna Ślązaczka i oddana warszawianka. Jako główne obszary swoich społecznych zainteresowań wskazuje prawa kobiet, edukację i wyrównywanie szans. Co warto wiedzieć o Małgorzacie Trzaskowskiej? Małgorzata Trzaskowska to ekonomistka, społeczniczka i żona Rafała Trzaskowskiego, prezydenta Warszawy i polityka Koalicji Obywatelskiej. Przybliżamy najciekawsze informacje na jej temat. Jakie wykształcenie ma Małgorzata Trzaskowska? Czym się zajmuje? Czy angażuje się w politykę? Małgorzata Trzaskowska, wiek, pochodzenie, wykształcenie, życiorys. Małgorzata Trzaskowska urodziła się w 1978 roku w Rybniku. Podkreśla swoje związki ze Śląskiem, choć jej rodzice pochodzili z różnych regionów Polski. W rozmowie z portalem rybnik.naszemiasto.pl żona Rafała Trzaskowskiego zdradziła, że jej dziadkowie byli z Pomorza i Wołynia. Myślnik. Czuję wielką więź ze swoją rodziną i miejscem, z którego pochodzę. Razem z Rafałem wykorzystujemy każdy moment, aby spędzić tu trochę czasu, mówiła w wywiadzie. Małgorzata Trzaskowska studiowała początkowo na Akademii Ekonomicznej w Katowicach, ale pracę dyplomową obroniła na Krakowskim Uniwersytecie Ekonomicznym. Jak informuje portal Onet, po studiach pracowała m.in. w agencji reklamowej oraz warszawskim ratuszu, zajmując się promocją miasta. Z pracy urzędniczej zrezygnowała w 2019 roku, gdy jej mąż wygrał wybory na prezydenta Warszawy. Małgorzata Trzaskowska poznała swojego przyszłego męża w 1997 roku. Miała wtedy 19 lat. Oglądała zdjęcia ze studiów swojego brata i na jednym z nich zobaczyła chłopaka, który wydawał się jej interesujący. Jakiś czas później przyjechała na zakończenie roku brata. Zobaczyłam Rafała na samym końcu trawnika i wpadła mi tak zabawna myśl do głowy, o, to będzie mój mąż.
Jeszcze wtedy w ogóle się nie spotkaliśmy, nie znaliśmy, opowiadała Małgorzata Trzaskowska w rozmowie z magazynem Viva. Przeczucie okazało się trafne, w 2002 roku Trzaskowscy stanęli na ślubnym kobiercu i zamieszkali wspólnie w Warszawie. Kilka lat później na świat przyszły ich dzieci, Aleksandra i Stanisław. Małgorzata Trzaskowska, poglądy, prawa kobiet, religia. Małgorzata Trzaskowska angażuje się w sprawy społeczne, jako główne obszary swoich zainteresowań wskazuje prawa kobiet, wyrównywanie szans i edukację, w związku z tym brała udział m.in. w czarnych protestach. Kilka lat temu w mediach pojawiła się jej wypowiedź dotycząca nieposyłania dzieci na religię. Żona Rafała Trzaskowskiego zdradziła wówczas, że jej syn nie poszedł również do pierwszej komunii. W rozmowie z Vogue Polska Małgorzata Trzaskowska wyjaśniała, uznaje otwarte powiązanie polskiego kościoła z władzą za zaprzeczenie wartościom, których miał być wzorem, skromności, empatii, pomocy słabszym. Kościół nie zdał egzaminu, gdy PiS atakował sądy czy prawa kobiet. W rybnik.naszemiasto.pl rozwinęła temat, mówiąc, kwestie wiary są osobistą sprawą każdego człowieka. Pochodzę z rodziny, która czynnie udzielała się w życiu Kościoła. To dla mnie ważna sprawa. Dzieci w przyszłości same zdecydują o swojej relacji z Kościołem. Ja tak je wychowuję, aby wartości wynosiły z domu, a przykazania i prawdy wiary miały w sercu.